Gra numer trzydzieści trzy. Kto pierwszy zdobędzie sto punktów na TikToku Edition Squid Game?
I kto pierwszy odwróci to?
I kto szybciej?
Dobrze, dobrze ci idzie, podoba mi się.
No właśnie za bardzo się nie mogę ogarnąć z tym systemem. <laughs>
Okej, teraz.
Nie no ale... O Boże. Szczerze.
Mega mocne.
Przecież ja, chłopie, w ogóle siły nie używam.
O!
Jest!
Jest, dwadzieścia siedem.
Pięknie.
Dobra, trochę sekund do pobicia.
Dasz radę. Jakbyś na pierwszym huknął. Uff.
Nie, za lekko tak jest.
No za lekko.
No.
Ale fart. Ty to wygram może jeszcze. Dajcie znać w komentarzu, jaki był wasz czas.
I obserwujcie po więcej.
Dobra. Wygrałem.
No.
Dzięki, Igorek.
Co?
Miło było, naprawdę.
Ja nie wiem, tak szczerze.
Luberson w formie.
Klasyk. Ale jeszcze kiedyś się odkuję.
Nie wiem. Mamy czekać, aż to zrobisz?
<laughs> Tak.
Dzisiaj? Dobra, masz czas jeszcze piętnaście sekund. I kończymy to video.
Dobra, jebać.